Cześć, jestem Monika, jest to mój pierwszy filmik na YouTubie. Film nagrałam tylko dlatego, że miałam mnóstwo zapytań facebookowiczów odnośnie hotelu Andriake Beach Club. Byliśmy w tamtym hotelu w ubiegłym roku od 14 do 21 maja. Miałam kilka pytań odnośnie samego dojazdu, samych pokojów, samego miejsca, jak tam wygląda wokół teren, więc postaram się teraz na to odpowiedzieć. Sama droga do hotelu była dość długa. Tutaj widzicie tą drogę, która, znaczy co prawda jest to już droga z hotelu na lotnisko, bo tak naprawdę wtedy już było jasno. Kiedy my dojeżdżaliśmy do hotelu, było już ciemno. Dla przykładu mieliśmy planowany wylot o 12:50, startowaliśmy 13:15. Z Katowic lądowaliśmy 16:10 w Antalii i tutaj byliśmy w hotelu dopiero 20:45, więc jest to dość spory kawał czasu w podróży, no bo 3,5 godziny od lotniska, tyle mniej więcej zajmuje podróż autobusem. Podróż dość, nie mówię, że niebezpieczna, natomiast adrenalina cały czas działa. Jest ta podróż zboczem gór. Tutaj jak widzicie, myślę, że gdzieś 30-40 minut tak długo się jedzie tym zboczem gór. Potem się jedzie fajnym miastem, jeżeli chodzi o drogę powrotną, tak? Już na lotnisko jedzie się fajnym miastem, jedzie się też wzdłuż linii brzegowej, także widoki są fajne. Sam hotel bardzo przyjemny, bardzo, znaczy duży, natomiast nie bije ten ogrom od niego. Jest zbudowany na bazie kwadratu. My mieliśmy pokój akurat po lewej stronie od recepcji na drugim piętrze, więc było tam dość cicho. Powiem tak, jeżeli chodzi o nasz pokój, mieliśmy go nad kuchnią, wobec czego jedyne, co było można słyszeć, to głosy kelnerów, kucharzy, którzy tam pracują, pracowników, natomiast nie było to uciążliwe. Mieliśmy naprawdę ciszę, spokój. Dodam też, że nie słychać w pokoju samych żadnych modlitw, nie ma gdzieś w pobliżu żadnej właśnie świątyni, żeby było to słychać, także to gwarantuje też ciszę, spokój. Generalnie sam pokój bardzo przyjemny tutaj i przestronny. Myślę, że gdzieś jak biura podróży reklamują, że ma on w granicach 50 metrów kwadratowych, to myślę, że jest to gdzieś tam w granicach 40 metrów, powiedzmy tak. Natomiast duża przestronna łazienka, jak mogliście widzieć, fajny, wygodny prysznic, bo ta kabina jest dość spora.
W łazience jest komódka, więc można tam sobie włożyć jakieś rzeczy swoje. Jedna umywalka, panie też codziennie wymieniają ręczniki. Tak naprawdę zdarzyło się, że tych ręczników mieliśmy jednego dnia 7 dużych kąpielowych, bodajże 4 małe i jeszcze 2 na podłogę, więc jest to na bieżąco wymieniane, na bieżąco też sprzątają. Codziennie praktycznie była podłoga też wycierana w pokoju, było posłane łóżko. Wiadomo, że jeżeli tam jakieś napiwki zostawicie, to będzie jakieś atrakcje na łóżku typu łabędzie i inne rzeczy, to wiadomo jest chyba w każdym hotelu. Gdzieś tam te panie się starają. Sam balkon, który teraz widzicie, też bardzo duży. Tutaj plusem tego balkonu, oprócz oczywiście tego, że można spokojnie wieczorem sobie posiedzieć, plusem jest to, że ta głębokość balkonu powoduje, że nie ma tutaj takiego dojścia słońca bezpośrednio do pokoju. Czyli spokojnie ten pokój się nie nagrzewa, aczkolwiek też pytaliście, klimatyzacja działa sprawnie, jest indywidualnie sterowana, więc spokojnie ten pokój się ochładza w kilka minut tak naprawdę. Telewizor płaski z płaskim ekranem, oczywiście gdzieś tam 2-3 polskie programy były, z tego co pamiętam, więc gdyby ktoś chciał popatrzeć, też nie ma problemu, wszystko działa sprawnie. Pytaliście jeszcze o Wi-Fi. Wi-Fi też działa bez problemu. Tu jeżeli o to chodzi, dostajecie w recepcji hasło indywidualnie. Każdy gdzieś tam na swoim telefonie czy laptopie może się zalogować na swój login zgodnie z tym, w jakim pokoju się znajduje. I tam normalnie działa Wi-Fi i w pokoju, i w lobby hotelowym, i tak samo na basenie, i na plaży. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Tu jeżeli chodzi o sam teren hotelu, w sensie o korytarze, tak? Zaraz przejdziemy do tego, bo są też przestronne korytarze. Myślę, że to daje też taką ciszę i spokój, bo tak jak tutaj będziecie mogli zauważyć, te pokoje znajdują się po 3 albo 4 pokoje, znajdują się w takiej wnęce w korytarzu, wobec czego nawet jak ktoś chodzi po korytarzu, nie słychać tego, nie jest to uciążliwe, także tutaj też to gwarantuje ciszę i spokój. My byliśmy, tak jak mówię, z jednego boku, w jednym rogu, gdzie są schody, winda. Ta winda, co prawda, było napisane, że służy tylko pracownikom, to akurat z naszego boku, natomiast wszyscy z nią wjeżdżali i zjeżdżali, także tu z tym też nie było problemu. Nikt nie zwracał nam uwagi na to. Być może też dlatego, że nie było nas dużo w hotelu, tak? Było tylko może kilkadziesiąt osób tak naprawdę na cały hotel. No taki też był okres maj, więc nie było sporego obłożenia. Tu widzicie środek tego hotelu, tak jak mówię, plan kwadratu, więc w środku jest to pusty, no jest teren zielony, bardzo zadbany. Ta zieleń wokół całego hotelu jest ogólnie bardzo zadbana, jest tam podlewane, Strzyżone, także wygląda to bardzo ładnie. Tu na korytarzu co prawda było kilka palemek sztucznych, natomiast mnie to akurat nie przeszkadza, niech sobie stoją. Fajne było to, że na korytarzu stoją takie komódki, konsole, tak to można nazwać. Dlaczego mówię fajne? Hotel pozwala na to, żeby wynieść sobie rzeczy z restauracji, znaczy bynajmniej pozwalali wtedy, tak? Mogliśmy sobie zabrać jakieś jedzenie, drinki czy cokolwiek innego do picia do pokoju. Nikt z tym nie miał problemu i po prostu zostawialiśmy te naczynia później, albo niektórzy nawet zostawiali całe jedzenie niedojedzone na tych konsolach, tak? Czy to u góry, czy na dole było położone, zawsze ktoś z barmanów, czy też z kelnerów przechodził kilka razy w ciągu dnia przez każde piętro, przez cały hotel i było to na bieżąco zbierane, więc dlatego mówię, że jest to fajne. Tu jeżeli chodzi dalej o teren hotelowy, za chwilę będziecie mogli zauważyć, na środku są dwie windy, na środku tego hotelu. No tak jak mówię, jeśli jest się z jednego boku, to ma się kawałek do tej windy, natomiast faktycznie zanim na śniadanie się doszło, miałam już chyba z 450 kroków nabite. Także jest to też fajne, bo można się trochę poruszać bynajmniej. Za chwilę zjedziemy sobie na dół. My byliśmy, tak jak mówiłam, na drugim piętrze. Za chwilę zjedziemy sobie na punkt 0, czyli tam, gdzie jest basen, restauracje. I tutaj, jeżeli chodzi o to, to po wyjściu z windy, gdybyście poszli w prawo po wyjściu z wind, czyli gdzieś o, w tym dokładnie kierunku w prawo, tam znajduje się centrum spa, czyli tam wymieniacie też ręczniki, tam znajduje się siłownia, sauna, którą ma się w pakiecie, czyli tak naprawdę w tym Ultra All Inclusive pani mówiła, że z sauny, z siłowni można korzystać, hamam jest odpłatny, masaże odpłatne. Ręczniki oczywiście możecie tam wymieniać, natomiast tak jak mówię, w pokoju mieliśmy tyle ręczników, że są to te same ręczniki. Nikt nie miał problemu z tym, że braliśmy z pokoju, oddawaliśmy jako brudne tam na ziemię w pokoju, bo panie wymieniały to dziennie. Tam na dole znajdują się też dwa takie sklepiki z pamiątkami typu magnesy, jakieś kubki, zapalniczki tego typu. Można kupić okulary, stroje kąpielowe, jakieś nakrycia głowy, czapki, kapelusze, ręczniki, dmuchawce. Tego typu rzeczy możecie kupić. Jeżeli chodzi o sklepik, jest jeszcze jeden sklepik z takim, myślę, że to były wyroby jakieś ręczne, naturalne, coś takiego. Nie zaglądaliśmy tam, szczerze mówiąc, ale tak to wygląda. Na dole znajdowała się też tam restauracja, czy pomieszczenie, które było zamknięte, wyglądało na restaurację. Myślę, że gdzieś w sezonie ona może działać jako restauracja à la carte. Nam służyła, czy jak my byliśmy, to było tam tylko pomieszczenie na postawienie lodówki z lodami tak naprawdę. Ta lodówka potem wyjeżdżała na teren obok baru, więc myśmy tam z tego pomieszczenia nie korzystali. Znajduje się tam też na dole fotograf. Mieliśmy taką kartę, gdzie można było sobie zrobić bodajże jedno zdjęcie, które już było opłacone, było w pakiecie. Natomiast z tego nie korzystaliśmy, bo fotograf pojawił się dopiero chyba w nasz ostatni dzień, czyli w tą sobotę, którą wyjeżdżaliśmy. Tutaj widzicie basen. Basen jest bardzo fajny, bardzo duży. Niektórzy mówią, że rozmiarów olimpijskich. Nie wiem, nie mierzyłam, natomiast jest faktycznie duży. Jest bardzo fajne wejście, bo z każdej strony są schodki do basenu, więc to jest też bardzo przyjemne, że nie wchodzi się po drabince. Basen czysty, tak naprawdę sprzątany był codziennie, bo codziennie można było zauważyć odkurzacz, który po dnie sobie śmiga w wodzie i to powodowało, że faktycznie woda była bardzo czysta. Dodatkowo, tak jak mówiła pani rezydent z naszego biura podróży, nie ma tego zapachu chloru. Nie wiemy tak naprawdę, czym czyszczą wodę, ale faktycznie zapachu chloru nie było, a woda była czysta, tak? Nie było też żadnych pływających śmieci, jakichś owadów, nic takiego, naprawdę dbają o tą czystość. Tu widzicie trzy zjeżdżalnie. Zjeżdżalnie były czynne dwa razy w ciągu dnia. Myślę, że to była w granicach godziny 11 do 13 i bodajże od 15 do 17. Gdyby było więcej dzieci, może by to było dłużej czynne, czy też częściej puszczana ta woda. Natomiast w naszym okresie była tylko chyba trójka dzieci. Wobec czego no, myślę, że dlatego to było tak zrobione. Tutaj widzieliście przy basenie same leżaki. Leżaki generalnie też były codziennie czyszczone. W momencie, kiedy my byliśmy na kolacji, basen już nie był gdzieś używany, no bo był to okres maja, więc nie siedzieliśmy tam po kolacji jeszcze nad wodą dalej, więc już panowie, którzy tam chodzili i czyścili, polewali te leżaki wodą, spłukiwali też całą tą posadzkę wokół basenu, składali parasole. Co jest jeszcze fajne, między dwoma leżakami każdymi znajduje się stoliczek mały, więc spokojnie można sobie wziąć drinka, czy też położyć tam książkę, telefon, cokolwiek. To jest też fajne. Sam teren hotelowy, tak jak widzicie, bardzo fajny, dużo zieleni. Tu przed chwilą mijaliśmy wejście do, albo będziemy mijać dopiero wejście na, przepraszam, mijaliśmy już wejście na teren baru przy plaży.
Oczywiście można wejść od strony hotelu po takiej kładce z desek. Od strony plaży tak samo po kładce z desek można wejść. Bar hotelowy, to jeszcze do tego wrócimy. Tutaj były toalety, była sala, gdzie odbywały się dyskoteki, to tu zaraz przy plaży. Sama plaża, jak zaraz zobaczycie, dość spora, bo naprawdę był kawałek jeszcze do morza. Plaża spokojna, bo jest tam tylko ten jeden hotel. Obok jest jedynie, obok, ale to gdzieś powiedzmy sobie pół kilometra dalej na tej plaży. Jest jedyny bar, który tam się znajduje dla lokalsów po prostu. I tak naprawdę nikt stamtąd tu nie przychodził, tam było tylko kilka leżaków. Myśmy tam szli gdzieś się przejść jedynie. Natomiast było tam kilka leżaków, było tam parę osób. Nikt nam nie przeszkadzał, jakby na teren hotelowy nie wchodził. O, tu widzicie toalety i salę właśnie do dyskotek. Dyskoteki były bodajże koło 19:30 dla dzieci i 21:30 czy 22:00 dla dorosłych. Do 24:00 chyba, bo tak był też czynny bar. Myślę, że jeżeli by tam było więcej osób do zabawy, to możliwe, żeby się bawili dłużej. W naszym okresie nie było nas zbyt sporo, więc nie było takiej długiej zabawy. Tu widzicie basen dla dzieci. Basen dla dzieci jest jakby w tym zacisznym miejscu, natomiast fajne jest to, że rodzice nie mają daleko na ten główny basen. Tutaj no nie był on używany w tym czasie, bo nie było tak małych dzieci. Natomiast myślę, że jest tam gdzieś w granicach pół metra czy też 40 centymetrów głębokości. Sam hotel, tak jak tu widzicie, oferuje kilka zabaw czy też rozrywek. Między innymi właśnie lotki, aerobik. Aerobik też był dziennie. Myślę, że w granicach godziny 12, 11:30, 12, coś koło tego. Była siatkówka plażowa, piłka wodna. Na środku tam obok wind znajduje się stół do ping-ponga, znajduje się stół bilardowy, piłkarzyki tam się znajdują. Tutaj tak, stół bilardowy, piłkarzyki były odpłatne, na ping-ponga paletki i ping-pong po prostu leżały gdzieś na jakimś fotelu, więc można było sobie grać. Są też korty tenisowe. Korty tenisowe, jest bodajże ich 5, z tego co dobrze pamiętam. Rakiety, piłki można wypożyczyć bezpłatnie w recepcji, więc to też jest fajne. Tu widzicie, były takie tańce hotelowe. Fajne jest to, że nikt tam do niczego nie namawiał, nie było to takie nachalne, że musisz iść, musisz zatańczyć, musisz gdzieś tam grać, musisz się pobawić. Nie, każdy odpoczywa jak chce, jeden chce mieć spokój, drugi czyta książkę. I to jest też fajne, że nikt nikogo nie nakłania.
W samym hotelu jeszcze jest możliwość wypożyczenia rowerów. Bodajże 10 albo 20 euro, tyle kosztuje za cały dzień. My tego nie wypożyczaliśmy, te rowery też nie były jakiejś najlepszej jakości. Natomiast nie wypożyczaliśmy, bo tak naprawdę wokół hotelu no nie ma za bardzo, znaczy nie mówię, że nie ma gdzie pojechać, natomiast nie ma jakichś takich ani ścieżek rowerowych, nic w tym rodzaju. Na terenie hotelu znajduje się też Kids Club i dla dzieci plac zabaw, więc to też jest istotne. Jest to w takim miejscu, że nikomu nie przeszkadza, gdyby tam nawet dzieci krzyczały. Natomiast spokojnie można tam dziecko wysłać, nigdzie zapewne, że tak powiem, nie wyjdzie obok hotelu. Tu widzicie już widok na morze z baru plażowego. Bar plażowy jest fajnie wykonany na taki, czy postawiony na takich skałach. Na samej plaży jest mnóstwo leżaków też. Nie ma parasolów, bo są takie zadaszenia już postawione. Natomiast też jest między leżakami stoliczek, też tam można sobie drinka wynieść. Co ważne, wszystkie drinki są podawane w szkle, bo o to też pytaliście. Nie ma plastiku, na tamten czas bynajmniej, wszędzie było wszystko w szkle. Jak wynosiliśmy, to oczywiście kelnerzy to zbierali za jakiś czas, więc nie było tak, że gdzieś to też leżało. W samej opcji All Inclusive mieliśmy 8 drinków do wyboru, które oni tam wykonywali. Oczywiście, jeżeli w internecie ktoś sobie znalazł przepis, jakąś nazwę drinka i drinku, przepraszam, i tak dalej, to oczywiście każdy z kelnerów chętny był, żeby to zrobić, wykonać. Chętnie też się jeden od drugiego uczy. Nasza oferta jeszcze wtedy nie była tak rozwinięta, bo tak naprawdę gdzieś to było przed ich, powiedzmy sobie, sezonem. Widzieliśmy, że w tą sobotę, w którą odlatywaliśmy, już tam do oferty były dołożone koktajle, czyli już pewnie gdzieś tam poszerzali tą ofertę, czyli oprócz tych drinków jeszcze i koktajle, co też by było fajną opcją. Tu widzicie śniadanie, gdzieś tam to były nasze pierwsze wakacje takie zagraniczne, więc dla nas było według nas dużo jedzenia. My nie narzekaliśmy. Znalazły się oczywiście tam osoby, które narzekały, że w Alanii już mają już o tej porze arbuza. My tego arbuza mieliśmy dopiero od trzeciego dnia naszego przylotu, więc tutaj, że już narzekali, że mało owoców, mało jedzenia. Według mnie jedzenia zawsze jest wystarczająco na takich wakacjach all inclusive. Gdzieś tam każdy znajdzie coś dla siebie, czy szynkę, czy ser, czy jakieś warzywa, owoce. W każdej postaci tam były, więc można sobie znaleźć coś dla siebie. I powiem tak, jeżeli ja jako wybredna osoba, która nie je zbyt dużo warzyw i owoców, zawsze coś znalazłam, nie chodziłam głodna, to tak jak mówię, inni też nie powinni.
Natomiast tak, na same śniadania mieliśmy takie dość powtarzalne menu, aczkolwiek starali się, żeby dołożyć też coś nowego codziennie. No były wiadomo jajka w każdej postaci, czy to na twardo, czy na miękko, czy sadzone, jakieś tam pancake'i, naleśniki, do tego miód, czekolada, dżemy, więc to wszystko tam było. Gdzieś tam zupy też były właśnie fajne, bo i rano jakieś inne zupy na bazie bardziej ajranu, na bazie no czegoś takiego jak zupy mleczne. Po południu oczywiście do obiadu normalne zupy i wieczorem od 23 do 24 też były zupy. To też było fajne, bo po tak późnym przyjeździe jak nasz, czyli 21 godzina jak była, no to już nie załapaliśmy się na kolację, bo ona była do 21. Więc poszliśmy sobie do baru i spokojnie oczekiwaliśmy, aż będą zupy i po prostu będzie można iść coś przekąsić wieczorem. Sama restauracja myślę, że jak dla mnie dość spora. Tu na kolejnych wakacjach, na których byliśmy, była dużo mniejsza, więc to mówię, że dla mnie jest spora. Jeżeli chodzi o jedzenie, dobre. Tu naprawdę mogę przyznać, że dobre, tak jak mówię, jestem niejadkiem, a dużo rzeczy tam zjadłam, pokosztowałam. Były mięsiwa, były ryby, były jakieś właśnie rogaliki, pizze. Jako w formie przekąsek mieliśmy hamburgery, frytki, mieliśmy kawałki pizzy. To tak w tym barze na plaży było od 10 do 18, on był otwarty i tam były właśnie tego typu przekąski jak hamburgery, makarony, spaghetti, coś takiego. Natomiast tu w hotelu, w tej restauracji głównej też od godziny chyba 15:30 do 17 było coś takiego. W tych godzinach też były rozdawane lody, w tych godzinach też kroili arbuza, potem były owoce też właśnie, czy ciastka. To wszystko przy barze hotelowym, przy tak barze basenowym było. Jedyny punkt właśnie niezmienny to gdzieś było to, co teraz widzicie na tym środku, czyli jakieś bułki, rogaliki, czy to na słodko, czy na słono. Myślę, że tu znajdzie też każdy coś dla siebie, bo też tego sporo było. Pieczywa też dość sporo. Ja tu akurat się trochę śmiałam, że były dość grube kromki, bo my byśmy z tego zrobili jeszcze 4. Natomiast tak to już było pokrojone. Jeżeli oczywiście ktoś chciał, mógł sobie sam kroić. Z tym też nie było problemu. Były tostery, był opiekacz, mikrofalówka. Można było sobie podgrzać właśnie mleko samemu, były różne rodzaje płatków. Tu chyba widzicie teraz obiad. No na obiad różne rzeczy zapiekane. Najbardziej smakował mi ryż w różnej postaci i był tam naprawdę najsmaczniejszy, ale tak jak mówię, były i ryby, i mięso, pieczone warzywa, gdzieś tam jakieś pieczone ziemniaki, w różnej formie, coś w papryce, coś a la gołąbek, no tego typu rzeczy były. Mieliśmy też wieczorki tematyczne. Tam pewnie zaraz będziecie widzieć, że mieliśmy coś takiego jak kebab, coś takiego jak wieczór z wołowiną, gdzie tą wołowinę na różny sposób podawali z sałatkami, czy też nie z sałatkami. Był wieczór sushi. Więc to wszystko tam też hotel organizuje. Co fajnego przy wyjściu, przy jednym z bocznych wyjściów, czy też z głównych <laughs> może tak, przy tej restauracji na dworze, przy tych krzesłach znajduje się taki mały barek, mała lada, gdzie jest ekspres do kawy. On jest cały czas czynny, więc już od samego rana możecie częstować się tą kawą do wieczora. Jest tam kawa oczywiście czarna, biała, latte, cappuccino i co fajne, czekolada na gorąco. Jest też do zaparzenia herbata, czy to zwykła w torebkach, czy jest zaparzona herbata już po turecku, którą można się też częstować. To też jest fajne. Cukier oczywiście był dokładany też na bieżąco. Tam przy tym barze, czy też przy tej ladzie były też wydawane wina do obiadu czy do kolacji, więc tam już był wtedy kelner i można było skorzystać sobie też z wina. Był też ayran, można było go sobie brać na bieżąco, ale z takich napojów, które jeszcze można było na bieżąco, to jest woda. Tak naprawdę woda butelkowana, półlitrowa, była w lodówkach, które stały gdzieś tam w obrębie basenu, w obrębie tego baru przy basenie. Co fajne, tak jak mówiłam, hotel nie miał problemu z tym, żeby coś sobie wynieść z restauracji do pokoju nawet. Natomiast fajne było to, że w momencie, kiedy szliśmy na miasto, droga na miasto, o której zaraz będę opowiadać, jest dość, czy może niedługa, ale uciążliwa. I kiedy tam szliśmy, to oczywiście wzięliśmy sobie i wodę do plecaków, i wzięliśmy sobie jakieś bułki, no bo można było zabrać. I tak samo na drogę powrotną z hotelu na lotnisko. No wiadomo, 3,5 godziny drogi plus jeszcze na lotnisku było dość spore opóźnienie. Więc tu w tym momencie można sobie było też zabrać coś do jedzenia. Co dalej? Jeżeli chodzi o teren wokół hotelu, tak naprawdę w pobliżu nie ma za bardzo gdzie chodzić. Tu widzicie drogę wokół hotelu. W jedną stronę jak pójdziecie, dojdziecie na plażę gdzieś tam obok baru. W drugą stronę jak pójdziecie, dojdziecie do tego drugiego baru plażowego, o którym mówiłam, że on się tam znajduje. Tu widzicie akurat tą plażę, przy której robią promenadę. Ta promenada gdzieś tam była rozpoczęta, czyli gdzieś budowa trwała. Sadzili palmy, robili chodniki, robili tą kostkę brukową właśnie.
Myślę, że ona może być już teraz zakończona. Jak pójdziecie w trzecim kierunku, to dojdziecie właśnie tam, czyli już w drodze na miasto. Ta droga mniej więcej cała tak wygląda. Na początku gdzieś jest kawałek właśnie pustyni, lasu, potem jest kawałek takiej drogi przy lokalnych budynkach, gdzie tam są jakieś domki małe, gdzie ludzie mieszkają. No tam naprawdę tak jest dość biednie, tam jedynie co widać to są szklarnie, w których hodują akurat wtedy pomidory. Nie wiem, czy to jest u nich tak standardowe, że to jest rejon, gdzie zawsze są pomidory hodowane w tych, znaczy uprawiane w tych szklarniach, czy to jest tak, że akurat sezonowo tam mieli w tym momencie pomidory. Sama droga do miasta, dlaczego mówię, że trochę uciążliwa? No, w momencie, kiedy jest skwer z nieba i jest w granicach 30 paru stopni, a tak mieliśmy, no to wiadomo, przyda się czapka, przyda się jakiś krem do opalania, żeby tam dojść. Sama droga to jest, no gdzieś mówili nam w granicach 3,5 kilometra, nam się udało w takim wolnym tempie naprawdę przejść 30 do 40 minut, tak? Zatrzymywaliśmy się tam, żeby coś pooglądać, po drodze porobić sobie zdjęcia, czy nagrywać filmiki, więc 30-40 minut. Tu już widzicie, wchodzimy do samego miasta, znaczy szukaliśmy tak naprawdę pasów, przejścia jakiegoś, wszędzie, że tak powiem, te krawężniki takie duże, że nie wiadomo gdzie przejść. Okazało się, że <laughs> można sobie biegać jak kto chce. Natomiast samo miasto, myślę, że fajne, ale jeszcze się buduje. Będziecie widzieć, myślę, że za kilka ujęć już domy, bloki, które jeszcze są w budowie. Więc no jest to tak, że nawet nie ma tam jeszcze dróg dokończonych. Często idzie się po takim żwirku. Te drzewa jeszcze są takie małe, tak jak widzicie, nie ma się gdzie nawet schronić przed tym słońcem. W samym mieście, no my nie szukaliśmy żadnego bazaru, bo nie to było naszym celem. My też, że tak powiem, idziemy szybko, obchodzimy szybko to miasto i zawsze gdzieś zajmuje nam to niewiele czasu, nie skupiamy się, nie zwiedzamy. No, gdzieś nas to nie jara, więc nie jest to naszym celem. Były oczywiście tam kilka banków, jakieś knajpki typu kebaby mijaliśmy, czy pizzerię, to na pewno. Natomiast myśmy szli zaraz po śniadaniu, więc była 8:30. Także to było za wcześnie na miasto, to od razu mówię. Niewiele tam było rzeczy otwartych. Gdzieś można sobie było jedynie w spożywczym coś kupić. Natomiast jak doszliśmy przy samym, no można powiedzieć takim centrum, ryneczku, coś takiego, Przy samym tym ryneczku właśnie znajduje się kilka sklepów z pamiątkami. Tam się też znajduje ten cały park, czy też świątynia Świętego Mikołaja, bo on się tam urodził, więc oni to bardzo tam szanują i to jest tam całe, że tak powiem, udostępnione dla turystów za opłatą bodajże. Tutaj też nie jestem pewna, bo my tam nie wchodziliśmy. Tak jak mówię, zwiedzanie nas gdzieś tam nie jara, więc nie robimy tego. Chcieliśmy się przejść, poznać, jak to wygląda, jak wygląda takie tureckie miasto. No akurat to jest dość młode, nowe. Wszystkie bloki są fajne, chyba że jeszcze jest budowa, <laughs> powiem tak. Natomiast no nie jest tam źle, gdybyście chcieli poszukać jakiegoś bazaru, pewnie byście gdzieś znaleźli. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, służę oczywiście pomocą. Tutaj myślę, że na większość pytań udało mi się odpowiedzieć. Natomiast w razie czego piszcie Monika Janoszek na Facebooku, pewnie mnie znajdziecie. Także śmiało proszę pisać. Ja dziękuję Wam za uwagę i oczywiście życzę udanego wypoczynku. Cześć, pa!